Baczność! Sztandar szkoły prowadzić. Do hymnu.
Nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości. O zabranie głosu proszę panią dyrektor Bogusławę Jasińską.
Witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonym w dniu, w zasadzie przeddzień święta powszechnie zwanego Świętem Nauczycieli. Jest to Dzień Edukacji, dzień, który wspomina założenie w osiemnastym wieku Komisji Edukacji Narodowej. Komisji Edukacji Narodowej, która miała przeprowadzić reformę, reformę szkolnictwa. Miała przygotować nowe podręczniki, nowe programy nauczania. Jest to dzień szczególny, dzień nauczyciela, ale dzień wszystkich pracowników związanych z oświatą. Jest to dzień, gdzie chcemy docenić pracę wszystkich włożoną w edukację, ale nie tylko w edukację, w bezpieczeństwo, w pomoc, w to wszystko, co się dzieje w szkole i dla szkoły, dla naszych uczniów. Korzystając z okazji, chciałabym dzisiaj złożyć wszystkim nauczycielom, pracownikom życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, cierpliwości, samych przyjemnych chwil związanych z pracą na rzecz, na rzecz edukacji i wszystkiego, co najlepsze, żeby na każdy dzień było nam coraz lepiej i żebyśmy się mogli spotykać. Jest to też dzień, kiedy przysługuje prawo dyrektorowi do wręczania nagród. Nagród dla nauczycieli, nagród dla pracowników. Nagrodę Podkarpackiego Kuratora Oświaty, która będzie wręczona w poniedziałek na Zamku Dzikowskim, otrzymała pani Krystyna Ujda, a nagrodę prezydenta miasta Tarnobrzega pan Zbigniew Wielgus. A ja pozwolę sobie teraz odczytać wszystkie nagrody. Pani Monika Czechura, pani Małgorzata Czepiel, pani Agnieszka Karcz, pani Monika Kazimierska-Partyka, pani Jolanta Krakowiak, pani Agnieszka Piątkowska, pani Anna Szczepanik, pani Beata Śnieżek, pani Barbara Tatar, pani Barbara Wacharowicz i pracownicy naszej szkoły, pani Aneta, pani Aneta Chmielowska, pani Anna Cieśla, pani Bernarda Kowalewska, pani Cecylia Gładysz, pan Jacek Karwiński, pani Grażyna Plech, pani Marta Salamon, pani Małgorzata Szwałek i pani Zofia Wiącek.
I jeszcze nagrody samorządu uczniowskiego. I tak, dyplom dla pani Barbary Wachałowicz za zajęcie pierwszego miejsca w Mistrz Decybeli. Dla pani Marioli Góraś za czarujący uśmiech. I dla pana Zbigniewa Wielgusa, dżentelmen roku.
Święto Edukacji Narodowej to wspaniała okazja, żeby wyrazić nasze podziękowania za przekazywaną wiedzę i trud włożony w kształtowanie naszych serc i umysłów.
Wiemy, że praca z nami nie jest łatwa, a efekty nie zawsze zadowalają. Jednak wbrew pozorom wysoko cenimy wysiłki ludzi zaangażowanych w nasze kształcenie i wychowanie. W darze wdzięczności, drodzy pedagodzy, wyśpiewać chcemy Wam życzenia.
W tym dniu szczególnym uroczysty nastrój wprowadzi nas Maria, recytując wiersz o wielkiej wdzięczności Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego oraz Szymon utworem pod tytułem Nauczyciel.
Ja w tym wierszu wyrażam całą siebie, dla was i o was, nauczyciele. Fizycy i matematycy, poloniści i biologowie, pochwałę waszej pracy śpiewam w gorącym słowie. Bezmierny mój dług wdzięczności, więc strof mi potrzeba jak w słońcu grająca kapela, aby po całym kraju rozsławił się, rozgłosił wysiłek nauczyciela.
Słowo mówione wzrusza.
A słowo wyśpiewane rozwesela duszę.
Do wykonania utworu pod tytułem Chodź, pomalujmy świat zapraszamy Julię, Marcelinę i Mariankę.
W szkole pogrom, kiedy dzieci przy tablicy stoją. Trzęsie się mocno, gdy myślasz szkołę i wyobraźni otwierasz okno. Książki i lekcje są takie szare, barwy popiołu przybiały twarze. W szkole tak wolno tyka zegarek, o czasie co ci go potrzeba. Więc chodź, pomaluj świat, na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana pani kredką. Więc chodź, pomaluj mi szkołę, niech świat mój się zarumieni. Niech tam zaświ w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Dla Was, kochani nauczyciele, słowo mówione.
Dla Was słowo śpiewane.
Ale nie tylko. Dziękujemy również poprzez taniec.
Na środek zapraszamy Jakuba i jego partnerkę Kasię, którzy zaprezentują się w walcu angielskim i tango.
Przepraszam, ale mówi się dzień dobry. Wypadałoby zapytać, czy możecie wejść. Wchodzicie nieproszone i nawet nie wiecie, że przeszkadzacie w ważnej uroczystości.
No tak, ważna uroczystość. A ja to co? Ja przez matmę nie śpię po nocach. Gdybym miał pi kwadrat, to bym radę dał. Znaleźć powierzchnię takie dookoła, które rysuje
Sam znaleźć powierzchnię takiego koła, które rysuje sam. Bo wszystko przez to pi kwadrat, gdybym ja je znał. Za to słodziutkie, cudne pi kwadrat serce, duszę bym dał. Za to słodziutkie, cudne pi kwadrat serce, duszę bym dał. Za to słodziutkie, cudne pi kwadrat serce, duszę bym dał.
Tak, tak, pi kwadrat, a ja krzyczę, Panie Święty, Ty widzisz z wysokiego nieba, ile się nad tym polskim namordować trzeba. Świat stworzyłeś ogromny, piękny, kolorowy, ale po co stworzyłeś tyle części mowy?
Kochani nauczyciele Gimnazjum numer trzy w Tarnobrzegu, więcej luzu w szkole dajcie i na lekcjach nie pytajcie. I, w, i na przerwach nie pilnujcie, a we dziennik jedynek nie wpisujcie.
Drodzy wychowawcy, domyślamy się, jak wygląda wasze życie, ale lepiej opowiedzą o tym Julia i Piotr w utworze na melodię Italiano Vero.
Nauczycielu, wiem, że ciężkie czasy, ani respektu, ni tym bardziej kasy. Ale nie przejmuj się już więcej, tobie też się los odwdzięczy, więc uśmiechnij się. Dlatego nie mów więcej o znużeniu i nie poddawaj się temu cierpieniu. I uwierz siebie, w tym niebie, uwierz wtedy, kiedy życie zadrwi sobie twe. Masz oczy podkrążone i nerwy rozdrażnione, twarz szarą, smutną minę, czy tu widzisz czyjąś winę? Ty jesteś naszym wzorem, obrońcą i mentorem, a jest też naszym celem, byś był przyjacielem.
Kończąc nasze spotkanie, wszystkim pracownikom naszej szkoły jeszcze raz dziękujemy i życzymy sukcesów w pracy, powodzenia w życiu osobistym, zdrowia i słońca w każdym dniu.
Ślicznie dziękuję pani Barbarze Klasak, panu Miłkowskiemu i klasie drugiej E oraz gościnnie występującej trzeciej C za przygotowanie pięknego apelu i za wszystkie życzenia, do których ja po raz kolejny się przyłączam i życzę wszystkiego dobrego.